Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem podzielić się z Wami materiałem dodatkowym, który nagrałem tego dnia, co robiłem przegląd w odcinku 7. Jest to rodzina druga po przeglądzie. Tutaj pokazuję zbliżenia na pszczoły i różne prace, które wykonują. Ponieważ dzień był bardzo ciepły, pszczoły mocno machają skrzydełkami, żeby wentylować ul. Powodują ruch powietrza i ochładzają gniazdo, żeby nie zrobiło się za ciepło. Zbliżenie na to mamy na środku. Po prawej stronie możemy obserwować, jak pszczoły oczyszczają wnętrze ula z różnych śmieci, które powstały po przeglądzie. A po lewej stronie od czasu do czasu będą pojawiać się zbliżenia na trutnie. Trutnie to są samce pszczół, które służą tylko tak naprawdę do zapładniania samicy matki. Pozostałe pszczoły to są samice tak samo matka, jak i wszystkie tutaj pszczoły, które pracują przy zbiorze miodu, czy też wychowie czerwiu, podkarmianiu larw, budowaniu plastrów, czy chociażby nawet wentylacji ula. Tutaj widzimy, jak większość pszczół wentyluje ul, a na środku właśnie przyleciał truteń. I możecie go zobaczyć w przybliżeniu w porównaniu do pszczoły samicy jest tak 1,5 razy większy. Materiał ten nakręciłem po przeglądzie i nie zamieściłem go oryginalnie w odcinku, ale pomyślałem, że może być ciekawe, żebyście zobaczyli, jak wyglądają pszczoły w przybliżeniu, jak wykonują różne prace i pomyślałem, że może fajnie będzie, jak o tym poopowiadam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję, że oglądaliście ten odcinek i do zobaczenia w następnym. Cześć.